Dzień dobry, jesteśmy na strzelnicy Colt, ja jestem Bartek, tam jest Tomek, ale wy go nie widzicie, to jak? To jest Tomek. Tomek Byra, który jest trenerem ze mną na sekcji dynamicznej Colt. No i właśnie, strzelamy sobie trening i dzisiaj strzelamy specyficzny trening, dlatego że uczymy się reagować na zmienną sytuację, czyli trochę uczymy się startowo, uczymy się, jak podchodzić do toru na zawodach, bo to jest zawsze trochę zaskoczenie. Mamy chwilę czasu, żeby się przygotować, ale uczymy się, jak to trenować po prostu. No i wymyśliliśmy trening w tym zakresie. Dość łatwy, dlatego że można go ustawić nawet jak macie oś tylko dla siebie, nie tylko dla siebie, tylko są inni ludzie. Dość ciasno to, to ustawiamy. Bliska, daleka, bliska.
Are you ready? Stand by. Blisko tarcza.
Jedno Charlie.
Daleka, bliska, daleka. Are you ready?
To jest.
Stand by.
No właśnie, i to trochę nie ma znaczenia właściwie, co będziecie ustawiać. Tak mi się wydaje.
Nie, żadnego.
Chodzi o to, żeby ustawić jakąś sekwencję. Myśmy sobie tu ustawili sekwencję na razie tarcza powiedzmy blisko, ona jest około pięć metrów od naszych stanowisk. Tarcza blisko, tarcza daleko i ustawiliśmy sobie tarczę, która symuluje nam kółko, dla blaszkę, dlatego że bardzo często na strzelnicach zamkniętych nie można strzelać do, do blaszek, więc skorzystamy po prostu z kółka o odpowiednich wymiarach na kartce i yy,
Które jest środkiem z tarczy T S dziesięć, żeby było prościej i taniej w życiu.
dokładnie. E, I teraz pierwsza sekwencja, jaką sobie my strzelaliśmy, to sekwencja tarcza bliska, tarcza daleka. E, Albo na przykład tarcza daleka, tarcza bliska. Albo nawet sekwencja bardzo trudna.
Daleko, blisko, daleko.
No właśnie, daleko, blisko, daleko. I teraz wprowadzamy sobie sekwencję kolejną, czyli strzelamy tarczę blisko, tarczę daleko i pod spodem strzelamy symulację, symulację kółka. I tak jak mówię, to do końca nie ma znaczenia, jakie to będą sekwencje. Chodzi o to, kluczem tego treningu w naszym, naszym zdaniem jest to, żeby te sekwencje dawać sobie z zaskoczenia. Czyli stajemy przygotowani na stanowisku i mówimy sobie, dobra, teraz bliska, daleka kółko i to strzelamy. A następnie druga osoba mówi, no to teraz kółko, daleka, bliska. I w ten sposób jakby przygotowujemy się do tego startowego.
Nie uczymy się w małpi sposób wykonywania ćwiczenia, a, które powtarzamy sto razy, tylko musimy reagować, tak jak na zawodach, na zmieniającą się sytuację, na różne tory i różne zadania strzeleckie, jakie przed nami stoją.
I teraz jeżeli jest ktoś lepszym zawodnikiem, no to ustawi sobie to trochę dalej, trochę bliżej. Yy, można
Doda sobie pytę, hardcovera.
ruch, zasłonę, to nie ma znaczenia tak naprawdę do końca, co to będzie, tylko my sobie tutaj trenujemy tą, tą zmienność i za chwilę będziemy dodawać tutaj kolejne cele, które dalej będą nam tą zmienność powodować. No więc właśnie tak. Blaszka blisko, daleko.
Are you ready?
Stand by.
Góra prawa, dół lewa.
Are you ready? Stand by.
Należy kontrolować punktację i do takich rzeczy nie dopuszczać, bo zależy nam na alfach. I co my tutaj mamy? Raz, dwa, trzy Charlie w tym przebiegu i na blaszce mamy wszystko.
Teraz wszystko.
Dobrze.
To mistrz z innego przebiegu.
Tak, z innego przebiegu. Dobrze. Blisko, daleko, kółko.
Are you ready? Stand by.
Taki to pomysł na strzelanie, czyli jeszcze raz, nie do końca chodzi o to, żeby, co to, jakie te sekwencje są. Macie więcej miejsca na strzelnicy, ustawcie sobie większe te sekwencje, nie ma problemu.
Większe wychylenia, większe przeniesienia, popery, płytki, co macie?
Jakkolwiek chodzi o to, żeby trochę siebie nawzajem zaskoczyć i tą, ten, ten konkretny element trenować, bo w ogóle w treningu trenujemy konkretną rzecz. Jeżeli chcecie trenować celność, to wtedy nie szybkość. Jeżeli chcecie trenować jedno, to nie drugie. I w tym przypadku też trenujemy jedną konkretną rzecz. Tak?
A tą rzeczą jest dostosowywanie się do, do toru tak naprawdę, czy też do sekwencji. Cześć.